Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję. Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, oto kolejny materiał z cyklu. Przypomnijmy sobie o Medal of Honor z 1999 roku w wersji na PlayStation 1. W poprzednim materiale musieliśmy przejść przez całą linię Zygfryda, która skrywa w sobie pas umocnień, a także podziemnych kompleksów bunkrów, w których coś się niedobrego dzieje. Oczywiście my tutaj jako agent SAS musimy zobaczyć, sprawdzić i oczywiście przeeksplorować te bunkry dla naszego wywiadu, abyśmy mogli zdać później <laughs> raport, słuchajcie, ale po prostu musielibyśmy przejść misję. Słuchajcie, wydaje mi się, że przeciwnicy z misji na misję są coraz trudniejsi, ale to sprawia taką przyjemność podczas grania. Pisaliście wielokrotnie w komentarzach to, że jeżeli ja rzucę granat, to ci przeciwnicy mi go potrafią odrzucić. A jeszcze w innych przypadkach to pies nawet potrafi z tym granatem podlecieć. No nie testowałem tego, ale oczywiście jeżeli będzie jeszcze taka możliwość, to przetestujemy sobie to. Uwielbiam dźwięk tej pukawki, tego Thompsona, który tutaj <laughs> jest zaimplementowany. Słuchajcie, to jest takie niewinne, takie jak kiedyś, takie wiecie, można było sobie dużo wyobrażać do tego. Dzięki temu nasza wyobraźnia też pracowała i przez to właśnie wielu z was, czemu dowód są komentarze pod ostatnim materiałem, z wielką przyjemnością wspominają właśnie Medal of Honor z 1999 roku. Nurtuje mnie jedna rzecz, że tak jak Radziu pisał, PlayStation 1 nie posiadało karty pamięci. Słuchajcie, no jajko bym zniósł, gdybym tutaj nie zapisywał gry, ponieważ uwierzcie mi, że <laughs> wielokrotnie przechodzę te etapy, ponieważ zwyczajnie gra jest wymagająca. No dzisiaj już tak niestety nie jest, trzeba sobie ustawiać odpowiednie poziomy trudności, natomiast tutaj czegoś takiego nie ma. Zobaczcie, ja chyba zaraz będę musiał poddać się, bo w lewym górnym rogu no niestety mój poziom zdrowia no, troszeczkę teraz wzrósł, natomiast nie za dużo te buteleczki nie dają zbyt wiele zdrowia. Przydałby się ten większy zestaw <laughs> wspomagający zdrowie. No ale okej, pierwszy dokument i słuchajcie, przypadkowo go znalazłem grając, ponieważ chciałem po prostu przeładować broń, <laughs> a co się okazało, jakiś dokument podniosłem. No cóż, wydaje mi się, że ten, kto pierwszy raz grając w tą grę przeszedł ją za pierwszym razem, to musiał być jak dla mnie jakiś geniusz albo miał mieć doskonałe oko. Natomiast ja tak naprawdę tą grę odkrywam na nowo i szczerze powiedziawszy jest ona fantastyczna. Do tego, kiedy poprawiłem sobie to sterowanie, bo rzeczywiście przy pierwszych tam kilku odcinkach można było odczuć, że coś jest z tym moim sterowaniem nie tak. Natomiast teraz jest tak typowo jak w PlayStation. Przed chwilą wam pokazałem, jak wyglądają cele dotyczące tej misji. Wiecie co? Aha, tutaj nie ma przejścia, wiecie. Myślałem, że tutaj jest kolejny korytarz, ale wejdźmy sobie do góry. Już słychać przeciwników. Niektórzy posiadają pistolet maszynowy, inni posiadają po prostu zwykły karabin powtarzalny. Natomiast z tego, co się dowiedziałem, na późniejszych etapach przeciwnicy będą jeszcze trudniejsi. No, doczekać się nie mogę i <laughs> pytanie, ile razy będę <laughs> przeklinał tą grę. Ale tak naprawdę to sama satysfakcja słyszeć tą muzykę i wczuć się właśnie w ten klimat, te dźwięki tych broni, bo to wszystko, słuchajcie, jest bardzo podobne do pierwszego Medal of Honor z PlayStation 2, a także z PC-ów, więc to wszystko gdzieś tam się w swojej historii łączy. A co dopiero jak przejdziemy sobie do Medal of Honor Underground, to już <laughs> nawet na razie na tą chwilę nie chcę myśleć. Dziwię się, że te drewniane, można powiedzieć, skrzynki, czy kartonowe, jakby to jak zwał, tak zwał, wybuchają. No oczywiście tutaj twórcy mogli sobie pozwolić na różne rzeczy w tamtym czasie. No ale nie oszukujmy się, w 99 roku ta gra, no to wyglądała naprawdę świetnie. Chociaż widziałem komentarze i że niektórzy z was twierdzili, że ta gra już nawet na rok 99 wyglądała przestarzało, więc no tutaj się w tej kwestii nie wypowiem, tutaj raczej posiłkowałbym się zdaniem graczy zdecydowanie starszych i bardziej doświadczonych niż ja. Wiecie co, te beczki chciałbym wysadzić, bo tak trochę <laughs> mnie niepokoją. No, piękny rzut, piękny. Ale chyba skuteczny. Tak jest.
No i nieodzowny element Medal of Honor w toalecie znajdziecie, czasami można znaleźć apteczki, czy to właśnie w Medal of Honor 99, czy to w Medal of Honor Allied Assault. <laughs> No tak, fajne czasy. No i tak, jak na 99 rok, zobaczcie, przeciwnicy ukrywają się przed nami, cały czas gdzieś tam ukrywają się za osłonami. No zobaczcie, ja ich nie widzę, oni mnie widzą, prowadzą w moją stronę ogień. Więc to jest godne uwagi tak naprawdę. Oczywiście sama konstrukcja PlayStation 1 nie potrafiła w tamtym czasie generować aż tak otwartych przestrzeni. Przez co zauważcie, że przez większość gry gramy w pomieszczeniach, ale podobno to się zmienia w Medal of Honor Underground, więc kto wie, przetestujemy sobie to. No i oczywiście jeszcze podobno pojazdy się pojawią. Okej, dodali nam jakieś nowe rozkazy. Teraz tak, tutaj chyba nie byłem, ale słyszę jakieś, no właśnie, strzały za mną. Albo nie, tutaj jest właśnie ktoś. Ale jeszcze. Ale wiecie co, warto się jeszcze rozejrzeć. Zobaczcie, mamy tutaj buteleczkę, kolejną buteleczkę. Ktoś za nami strzela. No i okej, i po problemie. Natomiast gdzieś tam jeszcze można spotkać właśnie granaty, które de facto mogą się nam później przydać. No ten nie chciał leżeć, słuchajcie. Czasami trzeba rzeczywiście brać poprawkę na ten celownik, który uruchamiamy przyciskiem lewym na padzie, ponieważ on nie jest absolutnie wyznacznikiem poprawnego celowania i oddania poprawnego strzału, no niestety. Ale nie ma się co przejmować.
No cóż, raczej innego przejścia nie ma, więc wejdźmy sobie tutaj górą i wydaje mi się, że tutaj jest właśnie jakiś przewód wentylacyjny, przez który musimy przejść. Ja ten materiał nagrywam dosyć późno, w zasadzie bardzo późno, ponieważ miał pojawić się w dniu wczorajszym, natomiast uwierzcie mi, że ciężko w tygodniu znaleźć choć trochę tego czasu na tyle, by móc w spokoju i bez problemu nagrać jakiś materiał z gry. Kolejny z materiałów na kanale pojawi się w okolicach czwartku dopiero. No niestety dyspozycja czasowa jest naprawdę u mnie w fatalnym stanie. Natomiast oczywiście będę sobie to wszystko nadrabiał w weekend, więc widzimy się w czwartek, w piątek, w sobotę oraz w niedzielę i raczej w poniedziałek, jeżeli oczywiście w weekend wszystko nadgonię. I słuchajcie, kolejny materiał także pojawi się właśnie z Medal of Honor, a później sobie pociągniemy do końca Call of Duty Black Ops, abyśmy mogli dokończyć tę grę i będziemy mieli tylko dwa tytuły do przejścia na kanale. Oczywiście jeden to będzie temat rzeka, czyli Assassin's Creed 3. No ale, no cóż, człowiek powiedział A, to trzeba też powiedzieć B. Więc zobaczymy, czy dalej będzie tak atrakcyjna ta gra po tylu latach i po przejściu jej na Xboxie 360. No ale o tym sobie porozmawiamy przy okazji jej nagrywania. Słuchajcie, ten etap się ciągnie i ciągnie, to końca nie widać. A ten skąd mi tutaj wyskoczył? No, ktoś strzela do mnie, ale ja go absolutnie nie widzę. No okej, trafiony. Do tego przejścia będziemy się kierować jeszcze później, ponieważ to tam będziemy musieli sobie zakończyć misję. No ale najpierw musimy znaleźć maskę przeciwgazową i bodajże klucze do tych drzwi, więc jeszcze kawałek nam został i trochę do strzelania.
No cóż, chyba mój telefon nie <laughs> ogarnia niektórych rzeczy. Coś się stało z dźwiękiem, więc bardzo was przepraszam za to. No niestety nie mam wpływu na pewne rzeczy. Wcześniej w materiałach wszystko nagrywało dobrze, natomiast teraz stwierdził mój telefon, że ma dosyć. I tak już się nadaje do wymiany w sumie, więc jak go zajadę na właśnie Medal of Honor i Medal of Honor Underground, to tak naprawdę nic się nie stanie. No okej. Mamy apteczkę. Gra zapisana, możemy iść dalej. To są wspomniane właśnie prycze żołnierzy. W briefingu bodajże o tym mówili, więc warto się do tego cofnąć. Zresztą <laughs> briefing misji zawsze wygląda tak, że jak krowie na rowie nam tłumaczą, co mamy zrobić i pokazują miejsca, w które mamy się skierować. Oczywiście wiadomo, że z oczywistych względów w 1999 roku mogliśmy nie znać aż tak języka angielskiego i po prostu grać na czuja. Za to dzisiaj na pewno jest łatwiej. Przeszło mi nawet przez myśl to, żeby przetłumaczyć właśnie te briefingi, w sensie, żeby wyświetlały się polskie napisy. No ale słuchajcie, <laughs> czas, czas, jeszcze raz czas. On jest tutaj naprawdę na moją niekorzyść, więc pomysł szybko upadł. Dobrze, jeszcze tutaj ktoś jest na pewno. No właśnie, oni tam są w cieniu skryci. Ej, niedobrze. Ale łupią tymi granatami, słuchajcie. Ktoś jeszcze tutaj jest. O, tutaj ten kolega chyba oszalał. Stwierdził, że ma dosyć życia w bunkrze. O rany, tutaj się im wystawiłem prosto pod lufę. No tak, już kolejni biegną.
Doskonałą precyzją charakteryzują się tutaj przeciwnicy. Okej, trochę nas tutaj poratowała ta apteczka, więc zbliżamy się do tych niebieskich drzwi i to będzie koniec tej misji. Mam nadzieję, że ten materiał wam w miarę się podobał i widzimy się w czwartek, słuchajcie. Wtedy także zapraszam was na Medal of Honor z 1999 roku. Życzę wam spokojnego tygodnia, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.